To największa impreza sportowa w województwie podkarpackim, w której uczestnikami są osoby zrzeszone w olimpiadach specjalnych. Do Stalowej Woli zawitało kilkanaście drużyn i blisko dwustu uczestników, aby wziąć udział w piętnastym Podkarpackim Memoriale Lekkoatletycznym Olimpiad Specjalnych Polska Podkarpackie.
To są najczęściej uczniowie szkół specjalnych w województwie podkarpackim czy specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, ale również są uczestnicy i podopieczni środowiskowych domów pomocy. Nie ukrywam, jest to bardzo ważne wydarzenie, trudne do przygotowania przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy dzisiaj zawitali do Stalowej Woli, będą chcieli również przyjeżdżać do nas w latach następnych, bo jak pani redaktor zwróciła uwagę, dzisiaj rzeczywiście mamy zawody lekkoatletyczne jako piętnaste podkarpackie, natomiast już po raz jedenasty odbywają się w Stalowej Woli. I myślę, że po tak długim okresie niewidzenia się, w związku oczywiście z pandemią, mamy okazję po raz kolejny przywitać się, spotkać z naszymi przyjaciółmi w zasadzie ze wszystkich szkół specjalnych i specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych w województwie podkarpackim.
Sportowcy, którzy przyjechali między innymi z Dębicy, Jarosławia, Jasła, Leżajska, Mielca, Ropczyc czy Rzeszowa, wzięli udział w kilku dyscyplinach sportowych.
pięćdziesiąt metrów dla obniżonego stopnia sprawności. To będą kiedyś zawodnicy, którzy pobiegną na sto metrów. Rzut piłeczką dla zawodników obniżonego stopnia sprawności i skok w dal z miejsca, a potem dla wytrenowanych, sprawnych. Oczywiście śmieję się, każdy jest sprawny na miarę swoich możliwości. sto, dwieście, czterysta, osiemset, sztafeta cztery razy sto, skok w dal, e, z rozbiegu, pchnięcie kulą w kategorii dziewczyn i chłopców. To nasze konkurencje na dzisiaj.
Jest to klub stworzony w dwa tysiące szesnastym roku w Mielcu przez rodziców. To są osoby już dorosłe, które skończyły kadencję szkolną i musieliśmy im coś zorganizować, bardzo chciały trenować. Trenujemy lekkoatletykę od tego dwa tysiące szesnastego roku i bowling. Przyjechało nas w tej chwili dwie opiekunki, dwo-, dwoje rodziców, czyli ja i moja koleżanka i siedmiu zawodników, dwie dziewczynki i pięciu chłopców.
Na te dzisiejsze zawody przyjechało sześciu zawodników z niepełnosprawnością intelektualną. Będziemy brać udział w takich konkurencjach jak bieg na sto metrów, pchnięcie kulą, rzut piłką palantową.
Czy jest to radość dla tych dzieci?
Tak, to jest taka radość tych dzieciaków, którzy na co dzień mają pewne takie problemy z dostosowaniem Do, do społeczeństwa, prawda, ale to jest radość taka podwójna, dlatego że mogą przeżywać sukcesy, sukces, który odnoszą na bieżni lekkoatletycznej, ale również pochwalić się w środowisku szkolnym, w domu rodzicom, że uzyskali jakieś takie wyniki, prawda, sukces, który mogą się spełnić.
Organizatorem memoriału były Olimpiady Specjalne Polska Podkarpackie, Stowarzyszenie na Rzecz Osób Szczególnej Troski Nadzieja oraz Zespół Szkół numer sześć Specjalnych w Stalowej Woli, a nagrody ufundowało między innymi miasto Stalowa Wola.